Często zastanawiam się, czy ludzie zdają sobie sprawę z tego, jak wygląda w tej chwili nasza żywność i jaki jest powód tego, że tak bardzo chorujemy. Każdy z nas ma wśród swoich bliskich lub wśród rodziny czy znajomych kogoś, kto choruje na raka, kto, kto, kogoś, kto już umarł i to są ludzie całkiem młodzi. Czy się ludzie zastanawiają, z jakiego powodu następuje taka ekspansja chorób cywilizacyjnych? Mam wrażenie, że większość tego zależy od naszego jedzenia, czyli od tego, co jemy. Niestety supermarkety oferują nam żywność, która nie przynosi zdrowia. I jak się dobrze przyjrzeć tej żywności, to nie jest żywność od polskiego rolnika. Tak naprawdę w składzie produktu możemy wyczytać tylko soję, kukurydzę, syrop glukozowo-fruktozowy, różnego rodzaju dodatki typu fosforany, azotany, aspartam, glutaminian sodu. Te wszystkie rzeczy w małych ilościach nigdy nie powodowały takich efektów jak w tej chwili spustoszenie w zdrowiu ludzi. Natomiast obecnie jest ich tak dużo, że ludzie chcący zachować swoje zdrowie, czy będący już chorzy, muszą odejść od tej żywności. Jedynym rozwiązaniem jest wrócenie do rolnika. Musimy odnowić więź między miastem a wsią. Musimy z powrotem tą więź odbudować. Problemem, problemem jest tutaj bardzo wygórowane obostrzenia sanitarne, które nakłada się na rolnika, który chciałby produkt przetworzony ze swojego gospodarstwa wprowadzić do obrotu. Okazuje się, że chcąc zrobić sok, czy kiełbasę, czy ser, czy masło, musimy spełnić takie same wymogi jak wielkie zakłady przemysłu spożywczego. Oczywiście żadnego rolnika na to nie stać, jeżeli jest, jego sprzedaż jest ograniczona, mała i sezonowa. Więc myślę, że jedynym rozwiązaniem jest zachęcenie konsumentów do tego, żeby szukali zaprzyjaźnionego rolnika w pobliżu. Pomóżcie nam utrzymać nasze gospodarstwa, a my wam pomożemy utrzymać zdrowie.